Halo widzowie, w dzisiejszym odcinku, bo to jest druga część, się spytam, yy,
Jest wyłączony telefon.
nie wiem, yy, się spytam go, czy, yy, żeby mi, że da mi jakiś challenge, że gdy mu się nie uda, to po prostu nie zostawia mi suba, a jeśli tak, to, zosta- to zostawia mi suba, ma drugą szansę, oczywiście przez was widzowie.
O!
Nie wymawiam mojego imienia, bo robię odcinek.
I have just got a hundred and two thousand gems, all for free. This literally took me like five minutes to do, and all of you guys just download this game if you
Taki błąd techniczny mamy, bo ktoś się do nas wbił. My się spytamy go, czy... A moim celem będzie zdobycie diamentu. A więc... A gdy mi się uda, to po prostu wy zostawiacie suba albo lajkacie pod tym filmem. I wiecie, co się stanie, będzie miał kolejną szansę. Daj mi jakiś, e, musisz mnie rozśmieszyć, dobra?
Jedna dupa, jedna dupa, jedna większa dupa od...
Bo widzowie ci dali kolejną szansę, bo wierzę im, że zostawili suba.
Na serio?
Wierzę im, że zostawili suba.
Łapel, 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 ma większą dupę, łapel, łapel.
A więc masz następną szansę od widzów. Przynajmniej ja tak wierzę, widzowie.
Dupa, dupa.
Z- zrobimy też shortsy, mamy już jednego gotowego. Eee, też jest o tym związanym. Nie, że o tym, że ma mnie rozśmieszyć. No, ale że ten. Zobaczycie sobie, gdy wrzucę na, na kanał yy, i to będzie to shorts. Bo to będzie takie me- mega krótkie, a ja nie chcę tego włączać na film. Bo shortsów więcej osób yy, ogląda. A jeśli mnie nie znasz, a widziałeś tego shortsa, to proszę cię, zostaw suba! Bo na dziesięć subów w Brawl Starsie zrobię to top model. Top model. No chyba, że mnie nie będzie. A więc macie ostatnie szanse. Jutro jeszcze będzie szansa.
Na, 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 na,
Żebyście wystąpili w top model, zostawiajcie suba, żeby był ten top model. Bo na, następna szansa będzie gdzieś za rok.
Dobranoc.
A więc lepiej zostawcie suba.
Dobranoc.
O! Tutaj gdzieś może być piramida, ale nie może być. Skopię sobie kobla.
A to jest Freddy Fazbear.
A, gdy, a moim celem jest zdobycie diamentów, zanim on mnie rozśmieszy.
O kurczak, czy to jest Freddy Fazbear?
Gdy uda ci, ci się mnie rozśmieszyć przed zdobyciem diamentów, wygrywasz.
Wow, Damiantu.
No.
Co?
Dlatego masz dużo czasu, bo ja dopiero kopię ko yy, nie kobla, tylko drewno sobie biorę. Ścinam. Mam, idę sobie tam, bo tam się robi coś ciekawego. A wy pamiętajcie o zostawieniu suba. Znalazłam cave'a! Żelazo! Żelazo znalazłam, chłopie, już. Na starcie. Potrzebuję też trochę dirta, widzowie. Więc crafting szybki, my. E, ten. I szybko sobie robimy wszystkie rzeczy, żeby zdobyć te żelazo. Mam nadzieję, że będzie z jakieś dwa. A więc szybko się zabieramy. Łóżko.
No! Go away!
Nie wymawiaj mojego imienia, bo nagrywam.
You stinky. You didn't.
Why is smell my...
You didn't wash in two days.
Moim celem jest zdobycie diamentów, a on musi mnie rozmie, mie, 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 mieszyć.
What smell my burger? I full on washed on Friday.
And it's Sunday.
Musisz mnie rozśmieszyć. Nie, pamiętaj o tym.
Let me see a move like you're from Colombia. Da, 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 da.
Hey, senor.
A moim celem jest zdobycie diamentów, jak wiecie. Trochę dirta se zbieram, żeby mieć jak się podsadzić.
Can I put Long time.
Tutaj jest cobblestone, ale
Oh, can I do something
And little did they know that by writing that article, they were boosting my
ja go nie wezmę.
You throw that pillow at me, I'm
shiny odds.
Ja bardziej ryzykuję.
gonna slap you because I washed my hair.
One day later, but
Powiem mamie.
Arven!
And I'm gonna tell her that you told me that was
Jakby coś, ja tego nie, nie chciałam na odcinku.
No!
Widzowie.
I cannot have another news article written about how I ran away from a shiny! First shiny of the day! To the first shiny, I had to make more changes to my team. What does Capsakid evolve into?
Kilofeusza tam,
I don't know if I like this or not.
tam są, wrzucam.
My team was just starting to diversify. But let's talk about how Kilowattrel is one of the best regional birds in years.
I poleciał, ciekawe czy przeżył.
I like that. I was finally confident that I could beat this Titan.
On tam leży! On tam, widzowie, leży!
And you think he could just kill me and get away with it?
Ja sobie tam pójdę do tego cave'a.
Nope! That's less than half H P.
Ale
No! We can win this. I'm beating this thing twenty levels early. Okay, maybe I'm not. Maybe I'm not. It's a steel type.
i mamy nasze stanowisko do śpianka.
Yeah, maybe not. I needed an easier target, so I finally took the time to seek out the first star Pokemon and challenge a D J in between his sets at Coachella.
A więc musisz mnie rozśmieszyć, zanim zdobędę diamenta, a ja już za niedługo mam żelazo.
Revavroom? I'm trying to kill the Starmobile!
Więc radzę ci się pośpieszyć.
Herobrine, you're up.
Poczekaj, muszę zobaczyć, gdzie to jest.
How am I supposed to progress in this game with only one shiny?
Pobiegnę tutaj.
It's not even a good shiny either. So I had to hatch a new plan. I couldn't get that thing out of my head.
Bym musiała zejść troszkę na
So I did what any sane person would do. I hired two players to help me hunt for these shiny Pokemon. We're professionals!
od tej kratki.
How many shinies have you found? Three. Okay, that's like three more than me. How many did you catch? One. So you're telling me that if you find a shiny, there's a sixty percent chance that you're also gonna lose it?
Dobra.
In my world.
I patrzcie,
In your world, I haven't found anything. That's true, that's true. Okay, Tricep, what about you?
i idę po to.
What's that? How, how many shinies have you found? And after only an hour of hunting, what is that?
Idę po to żelazo.
Tinkatink? Okay.
Gdzie to żelazo?
But then, when nobody expected it, oh, that's your dolphin! <laughs> And when we finally thought it was over,
Pójdę zobaczyć bardziej, gdzie jest moja gruszka.
you got shiny?
A to
By the way, at the end, we ended up catching a total of...
Listen.
We caught nothing, but it was fun. I'm here. Any shinies nearby?
chyba od tego.
Oh, wait, look at this, though.
Od tego zależy mój los.
But before I could end this day, there was one thing that needed to happen. The final... Stand on two feet. I love this. My little...
And ready to take on the big
Ebe, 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 ebe. Jak widzicie, trzeci ekran. O kurde, ciekawe.
bigger, stronger, and faster.
Czy mam jakiegoś suba kolejnego?
Finally dealing with that would get us the dub.
Albo jakiegoś, bo nie mam żadnych subów.
After three attempts and two full wipes,
Ale ostrzegam.
let's go! Boom! We beat the Titan Iron Treads.
Zostawcie suba w tym.
I feel like I could do anything in this game right now, and I can fly.
Patrzę tym filmem, a mówię wam. A będzie za niedługo top model.
Yes! Day eighteen ended with Tinkatink evolving,
A wiesz, co powiedziała ciocia?
Hmm?
Że musi nas obserw- że musi nas zasubskrybować.
just in time for our next challenge. I brought in a special Pokemon to sweep the entire gym, but we ran into a little problem.
Musi nas znaleźć
He just took a nap in the middle of the gym. You're gonna make Chili do all the work?
na YouTube. Tak powiedziała ciocia.
Sorry, I don't know. Guess I'm the better streamer.
Co ty robisz?
Day nineteen claimed the Trove.
Poddałeś się?
Herobrine evolved to his final stage. Ooh, Trove.
Mhm.
Poddałeś się?
Oh, I want to catch a new Primeape.
Zostawiasz mi suba!
Ja nie, ale to dodają to tak.
I want to add this to the team, and at the start of day twenty, I was on to my next gym challenge. I have your wallet. I emptied it out, though.
Widzowie, on mnie oskamował.
I took his Costco membership. I'm giving you a warning now. I do voices for the characters in this game. I couldn't help myself.
Mam nadzieję, że wy nie jesteście takimi skamerami.
Palooza!
Więc zostawcie suba.
Get Electro Ball. Oh, whoa, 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 whoa. I was on a roll with these gym badges, so it was time to fight Larry. Larry! Here comes a giant fish! Gym number five is done! I played through this game completely blind.
Ja tam nie skaczę, bo jest za dużo mobów.
What I didn't know is that this move is a lot more important than I thought.
A wy możecie skoczyć i dać mi suba.
In order to evolve Primeape, you need to use this move twenty times. But in the meantime, I was trying everything else to get this Primeape to evolve. I've tried everything to evolve this. Close combat. Honestly, this Team Star storyline is kinda easy.
Widzowie?
I defeated the final Team Star, making my way through the sixth gym.
Mam już dróżkę zrobioną.
Finally happened. What? Rage Fist twenty times?
Idę zobaczyć na jakiej
It looks like a Super Saiyan. Oh yeah, and uh, I think it self-evolved too. Games are fun. Now that my team was even stronger, it was time to fight the sixth gym.
klatce. A gdy ja pójdę spać, to wy zostawcie suba.
This it was a close battle oh seven the chapter chilling, but the gym leader's Pokemon were no match for my newly evolved team.
O, już poszłam spać.
We did it! With six gyms in my belt, I was feeling very confident. Azumarill to bring on the team. This just might be the strongest team in all of Paldea. I could finish the game in only a couple days if I tried, but I couldn't keep that stupid pink pig out of my head. And if I was gonna be champion, I couldn't have any failures left untouched on my record.
Okej. Czyli po co zbudowany mit jest
Tiring Triceps and Yukina was a bust, so I Have to finish this on my own. I was gonna get shiny here or else. I set up camp with Piplup and spent the next couple days on my shiny hunt, hunting for this Lechonk.
Sprawdźmy, czy pod tym.
You got one encounter.
A pod tym.
It was time to finally beat the story for this game. It turns out running around doing stupid stuff for hours kinda makes your team overpowered. I was the easiest one yet!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To wtedy gdzie jest to żelazo?
Oh, come on! If we die, we still have a Azumarill. Oh, oh, it's only one H P because of affection, man.
A no tak, to gdzieś po mojej stronie.
Cannon Call, you beat it! But me and Arven's last chance to save Mabosstiff. We're gonna play with your favorite ball and get that O P. What is this? Holy God! I need to delete my save! Why'd the screen go black? Mabosstiff? You did your best, bud. God damn it! Ah, it's not better! That story alone was better than all of Sword and Shield. Why is my phone in his ass? Anger? Grrr! That's supposed to surprise?
Widzowie, już wiem, gdzie moje żelazko.
Stop typing mommy chat. See ya, mommy, sorry.
Ja za niedługo mam żelazo, Markus.
Not sorry. Gardevoir. See a special defense tank?
Wiecie, co dzisiejszym
Crocodile. Team seven was defeated, so I headed to the next Team Star base with Annihilape at the lead.
celem zdobycie?
Oh yeah, this Annihilape character is just kind of broken.
Ja mam
He's just like, <laughs>
więcej rudy żelaza. Jedno mi przepadło.
You're not running away? I'd be more scared about Annihilape hopping out on the green flower field than I am walking through dark alleyways in San Francisco behind a Yeti.
Nie, tutaj. Tego żelaza! Żelazo mi spada.
The souls of the children that Drifloon drops off the top of mountains.
A wy nie zapomnijcie o subach, żeby mnie zastąpić.
Oh yeah, they do that, by the way. Have you heard of the kidnap? Drifloon kidnaps children?
Żelazo.
Oh, you use that big rod, I bet you compensated. These Team Star battles were starting to get difficult. No! But they're still no match for the mighty Chim. The last Team Star battle was by far the toughest one.
Ja widzowie sobie robię schodki, żeby stąd wyjść. A wy w tym czasie zostawcie subka, please.
Few of my team members went down. All of my See, the Chili clutched it up again. We survived? Come on, you idiot! Bye-bye.
Widzicie, co się tutaj dzieje. T- e, cztery żelaza mi
Whoa, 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 whoa.
spadło.
Nie mam żadnego tutaj. Tutaj do cave'a na razie sobie tam nie idę, pozbierać tam kobla, bo tam się już zrobiło niebezpiecznie mega. Ja gdy sobie kopię kobla na siekierkę, to wy zostawcie mi suba na kanale. A, a i takie coś. Przeliczcie, ile razy powiedzia-, powiedziałam słowo sub. Albo subskrybuj kanał. Coś związane z subskrypcją, że subskrybuj, subskrypcja i sub. Czyś tam do cave'a?
Łotoski papi.
Siekier. Musimy mieć dużo, żeby się budować. A później sobie zrobimy farmę i to. Powiedz im, co mają robić. Yy, powiedz, co mają robić widzowie.
Oni muszą
Daj, daj, one dam, wam da ten.
polować na to. Klikam ten like button i wtedy ten subscribe button.
Czyli lajka i subskryber mi musicie dać. To jest taki challenge. Ja, ja tego nie wymyślałam, żeby takie słowa powiedział. Ale on narzeka, żebyście to zrobili. A więc to zróbcie. Ja muszę mieć bloki. Ja muszę mieć drewno, a więc gdy ja idę po drewno, to wy klikajcie ten czerwony czy tam szary przycisk subskrybuj, żeby się zmienił na wesprzyj albo coś innego. Żeby był po prostu wciśnięty. A ja muszę pozbierać.
The brand new champion of the Paldea Pokemon League. This leg of the journey was finally complete.
O kurde! O kurde!
Personal rival challenge was just starting to peek over the horizon.
O kurde, lawa i woda.
Goodbye.
Ale bym musiała sobie zrobić dwa.
Cold. Switch to Vodafone.
A wiesz co? Ja jeszcze mnie stać na żelazny kilof.
About time for the broadband to go down. Don't worry, you're on full fibre, the nation's most reliable broadband technology. You did switch to Vodafone, right? Switch to Vodafone from twenty-five pounds a month on selected full fibre broadband plans.
Widzowie,
Bye-bye, Goodra. With a B button and Chopper Chili. Oh, oh, you thought that was gonna be super effective? I got a candle on my head.
przyjdzie mnie klikając subskrybuj.
That means I win.
A ja sobie robię przerwę.
By the end of day thirty-three, Victory Road was complete, and we were ready to return to where it all started.
Jeśli chcecie drugą część, to piszcie w komentarzach. A to tyle na, na ten odcinek.
I don't want to fight his freaking dog. We win.
To już się kończy, to już nic nie ma.
G G's.